Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Marketing Hero. Dzisiaj poruszymy tematykę stricte związaną ze sprzedażą, a dokładnie chodzi o sytuację, kiedy klient mówi do sprzedawcy: nie jestem zainteresowany. Jak sobie z tym poradzić? W jaki sposób odpowiedzieć? Jak nie odpowiedzieć? I jak w trzech krokach przeprowadzić klienta tak, żeby zwiększyć szansę na to, żeby jednak naszym klientem został? Jeśli chcesz się dowiedzieć, koniecznie oglądaj ten odcinek do końca. Jeśli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, dla formalności, ja nazywam się Paweł Szymków i na co dzień pomagam swoim klientom wdrażać sprawdzone strategie z zakresu marketingu i sprzedaży tak, żeby zwiększać zyski w ich firmach. Jeśli interesujesz się marketingiem, sprzedażą i ogólnie pojętym biznesem, zostaw łapkę do góry pod tym wideo, a także pamiętaj o subskrypcji, a także dzwoneczku, bo dzięki temu będziesz na bieżąco z nowymi materiałami na tym kanale. Jeśli jesteście gotowi, jedziemy już z konkretną treścią tego odcinka, ale najpierw intro. Nieważne, czy dzwonisz do klienta, czy spotykasz się z nim na żywo. Jeśli klient stwierdza, nie jestem zainteresowany, to przydałoby się zadać jakieś pytanie. I teraz, żeby wiedzieć, jakie to pytanie zadać, trochę teorii na temat zadawania pytań. Przypomina mi się taka historia, kiedy odwiedzałem moją babcię i pytałem często: babcia, co u ciebie słychać? No i babcia mimo całej swojej serdeczności często mówiła, no wiesz, no pieniędzy zawsze brakuje, zdrowie się trochę sypie, z dziadkiem się trochę kłócimy. Kiedy zrozumiałem istotę zadawania pytań, nauczyłem się, że mogę zadawać to pytanie inaczej. I zamiast pytać, co u ciebie słychać, zacząłem pytać: babcia, co u ciebie dobrego? I śmieszne było to, że babcia wyglądała, jakby trochę jej się zawieszał system. Jakby miała Windowsa, to można by powiedzieć, że się zawiesił, bo jak to, już ponarzekać nie można normalnie? Oczywiście babcia znajdowała pozytywne strony w swojej odpowiedzi, ale chciałbym, żebyś ty zaobserwował, że skoro możemy zasugerować pozytywną stronę odpowiedzi, to niestety często nieświadomie sugerujemy też negatywną. Pewnie znasz takie pytania, w których ktoś kogoś pyta, co ty taki smutny jesteś? Albo wyglądasz na bardzo smutnego, dlaczego? Nasz mózg ma ogromną zdolność do szukania powiązań przyczynowo-skutkowych. Więc jeśli ktoś cię pyta, dlaczego jesteś taki smutny, albo wyglądasz na smutnego, dlaczego? To ty znajdziesz 1, 2, 5, 10 powodów, dlaczego mógłbyś być teraz smutny. I jak to zaczniesz wypowiadać, to tylko się jeszcze bardziej utwierdzisz w tym, że być może smutny powinieneś być, mimo że wcześniej nie byłeś. I teraz przekładając to na historię z klientem, który przychodzi i mówi, że nie jestem zainteresowany. Jeśli zapytasz go, co robi największa część handlowców, z którymi miałem okazję rozmawiać na ten temat, dlaczego pan nie jest zainteresowany? I to jest strzał w stopę. Dlatego, że klient znajdzie 2, 5, 10 powodów, dlaczego nie jest zainteresowany. I teraz próbując odpowiedzieć na jego obiekcję, już jest za późno. Nie mamy się skupić na tym, dlaczego nie jest zainteresowany, tylko skupić się na tym, Co by mogło spowodować, żeby był zainteresowany ponownie, albo że zwiększyłoby się jego zainteresowanie. Więc nie zadawaj klientowi pytania, dlaczego nie jesteś zainteresowany, bo on na pewno znajdzie powód, dlaczego nie jest i wtedy się rozchodzicie. A dobry sprzedawca potrafi tak przeprowadzić klienta, żeby zwiększyć szansę na to, żeby zaczął być zainteresowany, zwiększyć szansę na to, żeby jednak zmienił zdanie i został klientem, a w najgorszym wypadku, jak będziecie się rozchodzić bez podjętej decyzji, to zostawić sobie furtkę do kontaktu w przyszłości, żeby wiedzieć, że ten klient, jak otrzyma pewnego rodzaju warunki, to będzie miał większą szansę podjąć pozytywną decyzję. Jakie są trzy kroki, jakie są trzy pytania, żeby tego klienta od nie jestem zainteresowany przeprowadzić przez proces, kiedy to zainteresowanie wzrośnie albo zostawi furtkę do sprzedaży w przyszłości? Posłuchajcie uważnie. Zadając pytanie, dlaczego nie jest pan zainteresowany, stwarzamy mu ogromną przestrzeń do tego, żeby zracjonalizował sobie to, dlaczego nie jest zainteresowany. On sobie poda kilka powodów i jeszcze bardziej się utwierdzi w tym, że nie jest zainteresowany. Więc jak zadać to pytanie inaczej? Przede wszystkim zgódź się z klientem. Zrozum, że on może być niezainteresowany. Przecież są takie sytuacje. Zwyczajnie nie mamy budżetu, mamy trudną sytuację życiową, rodzinną i nie jesteśmy zainteresowani. Więc powiedz, rozumiem, nie jest pan teraz zainteresowany. W takim razie, czy mogę zadać tylko trzy pytania? Jeśli klient się zgodzi, to masz okazję przeprowadzić go przez bardzo fajny proces, w którym może się okazać, że już szybciej niż myślisz stanie się twoim klientem, albo zostawisz sobie furtkę do tego, żeby tym klientem się stał. Więc pierwsze pytanie brzmi: rozumiem, że nie jest pan zainteresowany, jednak co w przyszłości musi zostać spełnione, żeby kiedy będzie pan potrzebował tego produktu ponownie, albo będzie pan rozpatrywał zakup tego produktu ponownie, to co musi się stać, żeby dokonał pan zakupu? I tu zostaw przestrzeń. Tutaj się dowiesz naprawdę bardzo ważnych rzeczy. Po pierwsze, możesz się dowiedzieć, czego brakuje w twojej ofercie i uzupełnić swoją ofertę w przyszłości. Po drugie, może się okazać, co bardzo często ma miejsce, że to, o czym on powie, jest w twojej ofercie, ale wcześniej tego nie wiedział, albo ty mu o tym nie powiedziałeś. I się okaże, że kiedy zaczniecie przy tym pierwszym pytaniu rozmawiać, to on nagle spojrzy na to inaczej i powie, a w sumie to ja myślałem, że wy tego nie macie. A ty powiesz, nie no, to jest standard, my nawet myśleliśmy, że nie musimy o tym wspominać. I czasem na kwestii komunikacyjnej niedogadania klient mówi, nie jestem zainteresowany. A nagle się okazuje, że wszystko, czego on potrzebuje, wszystko, o czym powiedział, co musi się wydarzyć w przyszłości, wy już dajecie teraz, dzisiaj. I jest szansa do tego, żeby zmienił swoje zdanie. Ale no, świat nie jest tak kolorowy, że za pierwszym pytaniem od razu sprzedajemy, więc idziemy dalej. Mówi, no nie wiesz, no ja dalej nie jestem zainteresowany. Więc wtedy zadaj dużo bardziej ogólne pytanie. Ogólne pytanie dotyczące tego, co ogólnie jest dla niego ważne, kiedy kupuje produkty. Jak pan dokonuje zakupów, cokolwiek pan ostatnio kupował, to na co pan zwraca szczególną uwagę? I tu znowu zostaw przestrzeń, daj się wypowiedzieć, bo to jest znowu cała masa wiedzy, skarbnica wiedzy tego, czego może brakować w twojej ofercie lub czego klient jeszcze nie widzi, a ty już masz.
I to jest bardzo ważne, żebyś sobie nawet zrobił z tego notatki. Jeśli masz CRM, to wpisz sobie przy kliencie, jakie on ma potrzeby związane z Twoim produktem. Zobaczysz, że na przyszłość to bardzo zaowocuje i pomoże Ci sprzedać produkty do innych klientów, ale także do niego samego. Bo jeśli klient zdecyduje się, no to świetnie, ale dalej może być tak, jak mówiłem, może mieć brak budżetu, trudną sytuację życiową i powie, wiesz co, no ja mimo wszystko nie jestem zainteresowany. I teraz handlowiec, który nie ma doświadczenia, bardzo często, można nawet powiedzieć, że się lekko obraża na klienta, o, nie jest zainteresowany, wiedziałem, stracił tylko mój czas. A dobry sprzedawca zostawi sobie furtkę. I pytanie trzecie, które warto zadać takiemu klientowi, rozumiem, nie jesteś zainteresowany, to tylko czy możemy się umówić, że jeśli w przyszłości będziesz potrzebował tego produktu, to będę pierwszą osobą kontaktową, do której się zgłosisz? Albo jeśli w mojej ofercie zmieni się coś, co zaspokoi to, o czym dzisiaj powiedziałeś, to ja pozwolę sobie skontaktować się z tobą? Tam nie ma żadnego zagrożenia, klient prawdopodobnie się jakby zgodzi, a w myśl zasady, że potrzebujemy 5 follow-upów, żeby sprzedać, to masz okazję zadzwonić do niego za miesiąc i użyć dokładnie argumentów, o których powiedział Ci dzisiaj. I to jest bardzo prosta technika, ale rewelacyjnie działa. Często, kiedy nawet handlowcy z ogromnym doświadczeniem zaczynają to stosować i wprowadzać, okazuje się, że ich konwersja z rozmów z klientami zwiększa się kilku, kilkunastokrotnie. Więc spróbuj, baw się procesem i nie utwierdzaj klienta w tym, że nie jest zainteresowany. Pozwól mu przedstawić, co się musi wydarzyć, żeby zainteresowany był. A jeśli w dalszym ciągu będą czynniki zewnętrzne, które spowodują, że on zwyczajnie nie może tego kupić dzisiaj, to zostaw sobie furtkę, żebyście byli partnerami w biznesie, partnerami w sprzedaży w przyszłości, za miesiąc, za pół roku on do ciebie zadzwoni, albo ty, jeśli będziesz w stanie spełnić wszystkie warunki, o których mówił podczas zadawania tych pytań. Baw się procesem i zobacz, jak to fajnie działa. Podsumowując, nie przestrasz swojego klienta i nie daj mu pola do tego, żeby narzekał i racjonalizował sobie fakt, że nie jest zainteresowany. Raczej skup się na tym, co się musi wydarzyć, żeby zainteresowany był. To jak z tymi pytaniami. Jak zapytasz kogoś, dlaczego jest smutny, to on znajdzie powód, dlaczego jest smutny i smutny będzie jeszcze bardziej. Więc zamiast pytać, dlaczego jesteś smutny, zadaj pytanie typu, co powoduje, że czasem się uśmiechasz? Jak ktoś ci powie, co jest przyczyną jego uśmiechu i masz okazję to zrealizować tu i teraz, to prawdopodobnie się uśmiechnie. Więc podobnie jest z klientem. Jeśli zapytasz go, co się musi wydarzyć, co powoduje, że decydujesz się na zakup i możesz to zrealizować, to prawdopodobnie dojdzie do zakupu. Jeśli nie możesz, to wiesz, co masz poprawić. A jeśli w dalszym ciągu z powodów czynników zewnętrznych klient nie może kupić twojego produktu, to przynajmniej zostawiasz sobie furtkę i albo ty do niego za jakiś czas zadzwonisz, albo być może kiedy on rzeczywiście będzie miał potrzebę i zapamięta cię jako dobrego sprzedawcę, życzliwego człowieka, który go rozumie, Zadzwoni i powie, teraz jestem gotowy na zakup. Więc baw się procesem, nie walcz z klientem, nie utwierdzaj go w przekonaniu, że on nie jest zainteresowany. Daj mu przestrzeń, żeby zrozumieć jego świat i żeby on sam mógł dostrzec, że być może oferta już teraz jest dla niego odpowiednia, a jeśli nie, to może za jakiś czas będzie. Życzę Ci powodzenia. Mam nadzieję, że takie treści niosą dla Ciebie wartość. Jeśli tak, zostaw łapkę do góry. To dla mnie bardzo ważne pod tym wideo, bo to jest informacja, że takie treści mają dla Was znaczenie. Jeśli jeszcze tego nie robisz, pamiętaj, subskrypcja, dzwoneczek, bo jeśli jesteś zainteresowany biznesem, marketingiem czy sprzedażą, to YouTube poinformuje Cię o nowych materiałach na tym kanale. Dziękuję, że dzisiaj byliście ze mną. Jeśli macie pytania co do tego odcinka, dajcie znać w komentarzach. Wpadnijcie również na grupę na Facebooku. Grupa nazywa się Skuteczny Marketing i Sprzedaż. Marketing Hero. Znajdziecie link do tej grupy również w opisie do tego odcinka. Ja jeszcze raz dziękuję, że byliście ze mną. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się. Cześć.